Partnerem programu Jutronauci jest Sebastian Kulczyk, mecenas książki Jutro jest teraz, opowiadającej o szoku, jaki przeżyliśmy i o tym, jak próbujemy oswoić i poukładać świat na nowo. To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O wzroście podatków, nacjonalizacji gospodarki oraz o lękach szefów firm.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Witam Państwa w programie Jutronauci. Nazywam się Aleksandra Sobczak i jestem wicenaczelną Gazety Wyborczej. Moim gościem jest profesor Krzysztof Obłój, kierownik Zakładu Zarządzania Strategicznego i Międzynarodowego na Uniwersytecie Warszawskim oraz Katedry Strategii Organizacji w Akademii Leona Koźmińskiego. Profesor Krzysztof Obłój to także prekursor nowoczesnych teorii zarządzania, autor wielu podręczników. Od wybuchu pandemii bada nastroje wśród szefów polskich firm. Panie profesorze, jak się teraz czują szefowie i jak to się przekłada na ich pracę?
Czują się trochę podobnie jak my wszyscy, ale chcę powiedzieć, że są dosyć podobnie, to sytuacja wygląda na całym świecie. Początek pandemii to jest okres takiej adrenaliny, kiedy szefowie i liderzy mają poczucie, że spotykają się z pewnym wyzwaniem zupełnie nowym, są zmobilizowani, działają. Drugi okres, w okresie mniej więcej kwietnia, maja, to jest okres, kiedy się to wszystko stabilizuje, rutyny są na miejscu, higieny, bezpieczeństwa i tak dalej. Firmy jakby dokonują pewnej adaptacji do tego, co się dzieje. W czerwcu zaczyna się okres pewnego zmęczenia, a w tej chwili on jest niesłychanie wyraźny, takiego zmęczenia, frustracji i poczucia, że, że ten model business as usual może być trudny do utrzymania w dłuższym okresie. To znaczy podstawowe poczucie na świecie zresztą menedżerów dzisiaj, liderów, to jest poczucie ogromnej niepewności.
Z tego, co pan mówi, wynika, że atmosfera w wielu firmach może być dosyć napięta. Jakie pan uważa są mądre zachowania firm w kryzysie? Co teraz zrobić, żeby firma funkcjonowała prawidłowo?
Wie pani, o dziwo na podstawie badań mogę powiedzieć, że nastroje w firmach się trochę poprawiły. Takie mówię o nastrojach społecznych, dlatego że w większości firm, które są, stanowią element panelu moich badań, ludzie po prostu wrócili do pracy. To znaczy lockdowny są lockdownami, a część osób pracuje zdalnie, coraz mniejsza część, część pracuje hybrydowo, czyli tak i tak, a część po prostu najnormalniej w świecie A. Mniej się trochę boi, B. Ma poczucie, że są jakieś szczepienia i z czasem ich to obejmie, C. Wróciła do pracy przestrzegając pewnych reguł, D. Przeszła koronawirusa.
Natomiast generalnie badania mówią, że firmy w sytuacji tak radykalnych zagrożeń reagują na trzy podstawowe sposoby. Pierwszym jest regresja, to znaczy tniemy koszty, ograniczamy działalność, eliminujemy programy inwestycyjne, zwalniamy część ludzi. Jednym słowem przygotowujemy się na najgorsze i robimy to, co umiemy, bo każdy dobry menedżer umie ograniczyć koszty, a pandemia na dodatek dała wszystkim jakby niezwykłe możliwości redukcji kosztów poprzez to, że wiele wydatków, mówiąc po prostu, zniknęło. W związku z tym ta regresja przez długi okres czasu była bardzo ograniczona. Drugim sposobem jest adaptacja, czyli takie cząstkowe dostosowania. To jest trochę tak jak suknia panny młodej. Coś starego, coś nowego, coś pożyczonego, coś dziwnego. To znaczy trochę tniemy koszty, trochę eksperymentujemy, trochę coś zmieniamy, trochę coś dostosowujemy. Staramy się w biegu zbudować pewien trochę zmieniony model biznesowy działania. I trzecią strategią, czy trzecim sposobem działania jest koncepcja wykorzystania kryzysu jako pewnej szansy, wprowadzenia innowacji, dokonania zmiany transformacyjnej. I trochę pewnie wyprzedzając Pani pytanie, najmądrzejsza jest adaptacja.
Przed pandemią bardzo wiele firm, menadżerów, ekonomistów przez wszystkie przypadki odmieniało słowo innowacja. Teraz jakoś rzadziej się to słyszy. Czy innowacyjność to jest dobra postawa w tym kryzysie, który teraz mamy?
Innowacja nigdy nie jest bardzo dobrą postawą, dlatego że bliźniakiem innowacji jest ryzyko. Wprowadzanie jakiejkolwiek innowacji oznacza dodatkowe ryzyka. I teraz pytanie, czy firma ma na to apetyt, czy się decyduje. To, co widzimy, obojętnie czy są to high-tech'i, czy są to Netflixy, czy coś innego, no to to jest ta nieliczna populacja firm, która przeżyła innowacje, bo większość innowatorów kończy tam, gdzie powinni skończyć, na cmentarzach biznesowych. Natomiast to, co jest korzystne, to że na ich innowacjach korzystamy my wszyscy. Mówiąc brutalnie, koszty innowacji czy bycia innowacyjnym ponosi innowator, a zyski ponosi całe społeczeństwo. Więc w tej chwili jest tego mniej, dlatego że firmy nie chcą, oprócz ryzyk, które stworzyła pandemia, podejmować ryzyk dodatkowych. Po prostu i zwyczajnie. W związku z tym prawie wszystkie programy inwestycyjne, z wyjątkiem firm, dla których ta pandemia naprawdę oznacza szansę, firm I T, firm software'owych, firm, które działają w ramach edukacji online, firm, które działają w ramach e-commerce i tak dalej. Pozostałe wszystkie firmy zawiesiły programy inwestycyjne na kołku i szczerze mówiąc chcą przetrwać w niezłej kondycji.
W Polsce tych ryzyk, o których pan mówi, jest znacznie więcej niż tylko te wynikające bezpośrednio z pandemii. Niedawno państwowy koncern paliwowy Orlen kupił Polska Press. Jarosław Kaczyński skomentował to w taki sposób, że media niepolskie powinny być w Polsce wyjątkiem. Co pana zdaniem ta transakcja mówi nam o przyszłości polskiej gospodarki?
No, ja myślę, że większość słuchaczy tego podcastu, podobnie jak pani i ja, wiemy, że jest to działanie niesłychanie niebezpieczne. I jest to działanie bardzo szkodliwe. A dla Orlenu, B dla mediów, C dla Polski. Tak powiem, bardzo jednoznacznie bym to ocenił, bo to jest błąd strategiczny firmy, która nie powinna się interesować tego rodzaju działalnością, która jest absolutnie poza jej kompetencjami. Po drugie, jest to przejęcie przez państwo pośrednio mediów, które służą społeczeństwu wtedy, kiedy są niezależne. I po trzecie, no to powoduje jakby pewien na pewno zmniejszenie zaufania wielu inwestorów i przedsiębiorców do Polski jako, jako kraju. Natomiast no to się niestety wpisuje w pewien paradygmat, który będzie się kształtował rosnącej interwencji państwa w gospodarkę. Przy czym zakup mediów nie jest interwencją państwa w gospodarce, jest interwencją państwa w politykę.
A czy myśli pan, że nacjonalizacja może grozić przedsiębiorstwom także w innych branżach?
I pani, to jest skomplikowane pytanie, bo gospodarka rynkowa, tak jak ją dzisiaj rozumiemy i tak jak ją w Polsce bardzo radykalnie rozumieliśmy przez ostatnie trzydzieści lat, jest stosunkowo niedawnym pomysłem. Do czasu rządów prezydenta Reagana oraz premier Thatcher w Anglii i w Ameryce odpowiednio, silny interwencjonizm państwa w gospodarkę, obojętnie czy to była Japonia czy Europa, U S A było wyjątkiem. I własnościowy udział w kluczowych przedsiębiorstwach i branżach wydobywczych, liniach lotniczych i tak dalej, nie był czy niczym nadzwyczajnym. Nie, nie chcę powiedzieć, że był normą, ale, ale był po prostu i tyle. I myśmy się przez te trzydzieści lat bardzo przyzwyczailiśmy do tego, że to państwo się wycofało. Powiedzieliśmy sobie i, i mało tego, głośno o tym pisano, mówiono, krzyczano, że państwo, im mniej państwa w gospodarce, tym lepiej, co jest zwyczajnie niemądre, bo państwo ma swoją rolę, co najbardziej wyraźnie widać w czasie kryzysów i wojen, a właśnie mamy taki kryzys od dwa tysiące siódmego ósmego roku, plus mamy pandemię i wszędzie od U S A do Chin nagle wszyscy uważają, że państwo jest współodpowiedzialne za nasze losy i przedsiębiorcy mówią nie tylko, że państwo musi pomóc, ale jeszcze chcą odszkodowania za działania państwa na rzecz ochrony życia i zdrowia obywateli. Znaczy nie da się mieć wszystkiego. Albo zgadzamy się na wsparcie i ochronę państwa, albo musimy się zgodzić, że, że zostajemy sami. Więc mówiąc bardzo krótko, państwo wróciło do gospodarki na wielką skalę i to nie jest czymś zupełnie nowym, tylko czymś bardzo starym, ale zmieniły się przejawy tej interwencji. I właśnie to obserwujemy.
Powiedział pan, że rozumieliśmy przez długi czas radykalnie wolny rynek. Czy w tej chwili uważa pan, że to jest pozytywne, to co się zmienia, czyli ta nacjonalizacja niektórych branż może wyjść na zdrowie naszej gospodarce?
Wie pani, ja nie wiem, czy ona wyjdzie na zdrowie, czy nie na zdrowie, ale ona jest nieunikniona, dlatego że w wielu gospodarkach powstaną, czy już powstały hybrydowe przedsiębiorstwa w sektorach, które nie podniosą się szybko. Podróże, hotele, linie lotnicze nie podniosą się szybko z bardzo prostego powodu. Większość marży tych branż to zawsze był biznes. A biznes nie będzie tak latał i podróżował, bo biznes się zorientował, że A to nie jest potrzebne, a B, że można na tym zaoszczędzić dziesięć do piętnastu procent kosztów. W związku z tym państwo tutaj będzie musiało jakoś w niektórych branżach zostać. Po drugie, no mamy monopole technologiczne i one dostały niewiarygodny zastrzyk dzięki pandemii. No jeżeli pani popatrzy na e-commerce, to e-commerce w Stanach Zjednoczonych z osiemnastu procent wzrósł do trzydziestu trzech procent całości handlu, w Niemczech, które były konserwatywne, do dwudziestu ośmiu procent, Rumunia ma dwadzieścia pięć procent, Polska ma marginalnie mniej. I teraz nikt tego dobrze nie kontroluje. I teraz w sytuacji, kiedy technologia stała się jeszcze ważniejsza w naszym życiu na dobre i złe, to oczywiście, że te technologiczne spółki będą musiały zostać poddane nowej regulacji, co oznacza, że państwo to będzie musiało zrobić. Będzie nacisk na wzrost inwestycji w opiekę zdrowotną i higienę, bo takie jest oczekiwanie społeczne, co oznacza znowu, że państwo dalej wejdzie w te obszary. No i będą rosły, czy już rosną nierówności społeczne. Będzie ogromny nacisk społeczny na interwencję państwową na rzecz ich zmniejszania. W związku z tym ja chcę powiedzieć, że państwo stało się łakome na interwencję, a społeczeństwo ma oczekiwania znacznie dalej idące interwencje niż to było jeszcze przed pandemią.
Na kontrolę spółek technologicznych naciska też Komisja Europejska, dostrzegając wpływ monopolii w tym zakresie na zagrożenie demokracji, na to, jak funkcjonuje społeczeństwo, na rozsiewanie fałszywych informacji, które czasami zagrażają choćby zdrowiu publicznemu przez takie ruchy jak antyszczepionkowcy. Mówił pan o rosnących nierównościach. Czy jest na to jakaś prosta recepta? Czy będziemy mieć wzrosty podatków? Czy społeczeństwo się na to zgodzi? Jak pan to widzi?
Znaczy, na żadne nierówności społeczne nie ma prostej recepty. I były społeczeństwa, takie jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie te nierówności zawsze historycznie były akceptowane. Europa właściwie chyba wyczerpała swoje możliwości przez ostatnie trzydzieści pięćdziesiąt lat eliminacji nierówności społecznych, bo, bo trudno sobie wyobrazić większy poziom transferów i dystrybucji, redystrybucji niż taki, który jest w Europie. Ja bym najchętniej odpowiedział, że podwyżka podatków jest właściwie nieunikniona, o czym mówi wielu ekonomistów, bo rośnie gigantyczny dług, nie tylko publiczny, to znaczy to, z czego sobie bardzo często nie zdajemy sprawy, to że połączony dług publiczny rządu, korporacyjny i dzisiaj gospodarstw domowych, on w niektórych krajach, tak jak w Japonii, Kanadzie, Francji czy w Holandii, on przekracza trzy czterokrotnie całość dochodu narodowego. I oczywiście, że dług państwowy jest bardzo często największym komponentem, tak jak w Japonii, czy w Kanadzie, czy we Francji, ale na przykład w Szwajcarii, czy w Szwecji, czy w Danii urósł gigantyczny dług gospodarstw domowych, które się zadłużyły w celu konsumpcji. W związku z tym mamy dług, będą rosły wydatki publiczne, z czegoś to trzeba sfinansować i najprościej jest odpowiedzieć, że z podatków. Jest tylko jedno ale. Znaczy żyjemy w czasach, kiedy, ja to powiem dosyć odważnie, kiedy właściwie istniejące paradygmaty i teorie ekonomiczne przestają obowiązywać. Po pierwsze, nigdy w historii na terenie gospodarki światowej nie pojawiła się gospodarka wielkości Chin. To znaczy, to jest tak, jakbyśmy wsadzili do równania x, które jest dziesięć dwadzieścia razy większe niż wszystkie inne xy. W związku z tym te dodawanie, mnożenie i dzielenie zaczyna wyglądać inaczej. I nikt nie wie do końca jak. Po drugie, maszyny drukują pieniądze bez końca, czego nigdy nie było, a inflacji nie widać. I na razie wygrał paradygmat, że właściwie można finansować wydatki i długi bez końca. No to się kiedyś skończy, tylko nikt nie wie jak i kiedy. Po trzecie, korporacje i osoby naprawdę zamożne odzwyczaiły się od płacenia podatków. To znaczy, no kiedyś te podatki wynosiły siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, ale powiedzieliśmy sobie, że one mogą wynosić piętnaście do dziewiętnastu procent. I jesteśmy z tym wszyscy jako społeczeństwo bardzo szczęśliwi.
W związku z tym te osoby i korporacje finansują lobbying na rzecz utrzymania tego stanu rzeczy, a państwa przyzwyczaiły się do handlowania wysokością podatków w celu przyciągnięcia inwestycji i zatrudnienia. W związku z tym jeszcze na dodatek normalni ludzie w krajach rozwiniętych są, są zamożni. Ale tak jak mówiłem, w Niemczech, we Włoszech, w Szwajcarii, w Grecji, w Szwecji, ale również w Polsce, oni są po prostu zadłużeni poprzez wydatki na edukację, opiekę zdrowotną, no i konsumpcję. I teraz pytanie jest bardzo proste. Kto niby będzie miał te podwyższone podatki i z czego płacić? Moja uczciwa odpowiedź brzmi, możliwe, że osoby, które pracują na etacie, tylko jest ich coraz mniej, bo w wielu gospodarkach europejskich trzydzieści procent osób to jest gig economy, czyli ludzie, którzy pracują na zlecenia. My to nazywamy umowami śmieciowymi. I to są w pewien sposób umowy śmieciowe. Natomiast ja znam bardzo wiele ludzi na świecie, którzy tak żyją z wyboru.
Ostatnio rynkami kapitałowymi zawładnął bunt. Inwestorzy detaliczni kupowali ogromne ilości firm w kryzysie, takich jak choćby GameStop. Chcieli ukarać fundusze hedgingowe, które grały na spadki tych firm. Czy zdaniem pana profesora ceny akcji wciąż są wiarygodną oceną przedsiębiorstw i jak to się może zmienić w przyszłości?
Wie pani co, trochę jest trochę tak jak z liczbą cytowań pracowników naukowych. Znaczy w Polsce był ogromny bunt przeciwko tak zwanej punktozie, bo i to był najczęściej bunt pracowników naukowych, którzy nie mają tych punktów i nie będą ich mieli, bo na przykład nie umieją publikować za granicą albo nie lubią publikować za granicą, wolą pisać książki, których w dzisiejszych czasach już nikt nie cytuje. To one są traktowane jako rzecz, którą fajnie jest zrobić, natomiast nikt ich prawie nie czyta i nikt ich nie cytuje. Cytuje się artykuły naukowe. I publikowanie stało się koszmarnie trudne, bo znowu weszły Chiny. Jak ja patrzę na główne periodyki, to tam jedna trzecia autorów albo połowa to są Chińczycy dzisiaj, albo w każdym razie Azja. I mówiąc uczciwie, to nie jest najlepszy sposób pomiaru, ale innego, lepszego nikt nie wymyślił. I to samo jest z cenami akcji spółek. Teraz to, co jest nowego w Reddicie i w najechaniu na GameStop, to jest to, że normalnie takie rzeczy się działy, tylko to były manipulacje. To była zmowa, no, gdzie ludzie w złej wierze i w złej woli grali na spadek akcji albo na ich wzrost, a tutaj nie ma o tym mowy. I w związku z tym grupa redditowa, oni po prostu są niekaralni. Oni najnormalniej w świecie powiedzieli sobie na forum, otwarcie i publicznie, że jeżeli skupią dostateczną liczbę akcji, to cena tej akcji wzrośnie i w związku z tym fundusze automatycznie będą musiały sprzedać, bo one mają tak zwane stop losses, prawda? To znaczy po, od momentu któregoś to muszą sprzedać. I druga sprawa, no to jest pewien inny sposób myślenia.
Proszę zwrócić uwagę, że pani nie może sprzedać domu, którego nie ma. Nie może pani sprzedać samochodu, którego pani nie jest właścicielem. Ale może pani sprzedać akcje poprzez short selling. Pożycza je pani, ale pani ich nie ma. I obiecuje pani, że je pani sprzeda w przyszłości po niższej cenie i to jest czysta spekulacja, która jest dozwolona. W związku z tym naprzeciwko grupy spekulantów stanęła grupa społeczna, która ma w tym fan. Oni się tym bawią, o czym zresztą piszą na Reddicie. I to, to jest strasznie ciekawa sytuacja, bo to jest nowe zjawisko społeczne, które oczywiście notabene może prowadzić do zwiększenia tak zwanej volatility, czyli zmienności akcji, ale nie tak w ogóle. No. Cena akcji jest prognozą głównych inwestorów, a główni inwestorzy są instytucjonalni. To są fundusze ubezpieczeniowe i fundusze emerytalne. Głównym inwestorem ciągle jest społeczeństwo. I reprezentowane przez tych jakby specjalistów, ono mówi tak, firmy farmaceutyczne będą miały wyższą wartość w przyszłości, więc wyceniamy je lepiej. Firmy technologiczne są odpowiednikiem kolei w dziewiętnastym wieku, w dwudziestym, czy samochodów na początku. W związku z tym będą rosły. Zgadzamy się na to, że co pewien czas będzie zmienność, ale trend będzie taki, że one będą rosły pięć, sześć, siedem procent rocznie w rozumnej perspektywie czasowej. Ja chcę ochronić swoją emeryturę, inwestuję w nie. Nie mamy innego wskaźnika.
Ale to, co się wydarzyło z akcjami GameStopu, to był rodzaj takiego buntu społecznego przeciwko elitom finansowym. Wcześniej mówił pan o niskich podatkach płaconych przez wielkie firmy. Czy widzi pan tutaj potencjał do takiej zmiany przez taką właśnie niezgodę społeczną na to, że ludzie na etatach płacą stosunkowo dużą część swoich pensji, a wielkie koncerny, no dzięki temu lobbingowi, o którym pan mówił, się z tego wymigują?
Wie pani, no tutaj się sprostytuowały państwa przede wszystkim, a nie obywatele, ani korporacje. Bo jeżeli Irlandia może zaoferować znacznie niższe podatki i mówi, ja chronię swoich obywateli, bo dzięki temu mam inwestycje i ona może być z nami w Unii. Jeżeli po wprowadzeniu podwyżek podatkowych od zysków kapitałowych we Francji, za poprzednich, za Holanda, prawda? Jeżeli Belgia powiedziała, słuchajcie, przeprowadźcie się do Brukseli, będziecie jeździć pociągiem w tej z powrotem przez pół roku, ale jak się przeprowadzicie do Brukseli, to będziecie mieli u nas dwa razy niższe podatki. I francuskie korporacje przeniosły swoje centrale do Brukseli po prostu i zwyczajnie. I część francuskich przedsiębiorców. No dopóki będą istniały tego rodzaju praktyki, to korporacje nie będą płaciły podatków. Po prostu i zwyczajnie.
Ja sobie nie wyobrażam tej sytuacji. W którymś momencie muszą siąść państwa do stołu. Tak kiedyś usiadły i uzgodniły system z Bretton Woods, kursów walutowych i powiedzieć sobie, nie akceptujemy istnienia rajów podatkowych. Akceptujemy to, że mogą się tam wyprowadzić prywatne osoby. W porządku. Niech wyprowadzą się na Monako albo na wyspę Jersey. I zwiększamy ich limit z połowy roku na dwie trzecie roku. No nie mogą przebywać, prawda, w kraju swojego zamieszkania i przez dwie trzecie roku. Muszą mieszkać w Monako. Mieszkanie w Monako jest koszmarną nudą. Myślę, że na Jersey jest jeszcze gorzej. No wyobraża sobie pani, że zamieszka pani w raju podatkowym na jakiejś wyspie, którą można obiec w ciągu czterech godzin? Naprawdę trzeba mieć zdrowie i straszną motywację do podatku. W przypadku korporacji to łatwiej zrobić, troszeczkę, ale to jest umowa państwowa. Dopóki się państwa nie dogadają, to jesteśmy wobec tego zjawiska bezradni. Społeczeństwo ma się do tego nijak.
Teraz po pandemii jesteśmy bardziej zaprawieni w boju, w siedzeniu samotnie na małej przestrzeni, to mm, może niestety prezesi korporacji będą bardziej skłonni do takich przeprowadzek. Serdecznie panu dziękuję za rozmowę, za bardzo ciekawe informacje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu.
Państwa i moim gościem był profesor Krzysztof Obłój, kierownik Zakładu Zarządzania Strategicznego i Międzynarodowego na Uniwersytecie Warszawskim oraz Katedry Strategii Organizacji w Akademii Leona Koźmińskiego. A ja nazywam się Aleksandra Sobczak i jestem wicenaczelną Gazety Wyborczej. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. Partnerem programu Jutronauci jest Sebastian Kulczyk, mecenas książki Jutro jest teraz, opowiadającej o szoku, jaki przeżyliśmy i o tym, jak próbujemy oswoić i poukładać świat na nowo.